Siemanko ludziska, z tej strony Mikołaj, to jest mój kolejny odcinek na moim kanale i dziś sobie pogramy, czyli kolejny odcinek z Brawl Stars. To, to, co chciałem powiedzieć na dzisiejszym odcinku na początku, to, że na, strasznie cicho nagrywam. Nie wiem, czy to jest spowodowane, ja normalnie mówię i dlatego mam sposób, było bardziej słychać i już ben, i w ten odcinek już będzie lepszy. Tak, tak myślę, nie? No to zobaczymy, teraz mówię o wiele głośniej, znaczy ja postaram się mówić o wiele głośniej i mam nadzieję, że to będzie działać. Jeszcze kolejny raz zapowiadam live'a, który będzie niedługo. Więc, który live jutro najprawdopodobniej, dwunastego października. I tak, odcinek będzie trwał maksymalnie dziesięć minut, bo, bo jak dłużej, to mi intro nie będzie, nie będzie wstawiało. No cóż, taki sprzęt w tym wieku. Co ja poradzę? Mam nadzieję, że zaczniemy jakoś wygrano. A nie, nie no, w tamtym odcinku wygry, wygr, wygrałem dwie rundy chyba na początku. No. Więc co ja, o czym ja tu gadam, naprawdę? O, motocyklista raz, dwa, trzy. Widzę, że jakiś Polak się odzywa. Siema, siema, Janiu. Tam jest? A, Nita, Nita jak Nita. Ty skubańcu jeden. No nie. Dobra, tam poleci do tego. Hmm. Chodź tu. O kurde. No. Kurde, dwie nity mnie. No i dobrze, i to, o to chodzi. Niech się pozabijają nawzajem. A ja tylko dobijam. O fuck. Mnie nie ma, mnie nie ma. Dobra, pięć parę cubów. Mogło być lepiej. O nie. O nie. Fuck, jest, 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 jest. Czekaj, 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 daj się skupić. O nie, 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 to po mnie, to po mnie w tej chwili, to już po mnie, to po mnie. No kurczę, na hita go miałem. A no, na hita go miałem. Tak mało zabrakło, no. Kurczę. Mogło, mogło być dobrze, a wyszło źle. Jakaś impreza z, podwaja, z podwajaniem żetonów. Tak, ostatnio się dowiedziałem, nie? No. Zdziwiony. Mogę być trochę zmęczony, bo jest godzina dziewiętnasta. No, więc wiecie, jak to jest nagrywać. To jestem takim youtuberem, kurde, się tak męczę, ledwo nagrywam, nie?
Nie wiem, że w ogóle widzów mam. Ale oczywiście bez reklamowania. Możecie łapkę w, łapkę w górę zostawić, a łapki w dół nie. No, tak, tak polecam oczywiście. Mówię, żeby, żebyście tego nie robili. Zobaczcie, tu mamy wszystkie skrzyneczki. Nawalanka tu jakaś widzę, dobra. Poczekaj. Mm. Dobra, idzie bol, idzie bol. O, motherfucker! Dawaj, dawaj, dawaj. No i zginę jeszcze. No, oczywiście. No, ale chyba nie stracę za dużo. No, zyskam nawet. Wiem, wiem, jestem nubem, wiem, jestem nubem. Nie musicie pisać w komentarzach. Się uczę grać, dobrze? Uczę się grać w tą grę, no bo nie jestem za dobry, muszę przyznać. No i na temat skrzyneczek, już mam bodajże skrzy trzy skrzyneczki, jak gdy zbierzemy z dziesięć, może jak, jakiś opening mały będzie. No. Wszystko zależy od chęci i od wygrywania. No ale ja raczej tą rundę przegram, bo już widzę Colta. No. Czekaj, przepraszam, była chwila ciszy, bo miałem chwilę kryzysową. Ole ścina! O Boże. Ile? Co to jakieś teamy? Nie, nie wolno tak. O, tam ucieka. Nie. Niech ucieka. Nie, niech ucieka, nic nie mam. No nie. A zresztą do jakiś Polak Cox się pokazuje, to co ja będę pod... No nie, jeszcze ulta na mnie. Nie, szczerze. Ja bym wygrał, gdyby nie ten ult zwalony, no. Albo dawać Coltem zagram, bo już dawno naprawdę kołem. Um, poczekajcie, Szelka mam na mocy piątej i... A Szelka słaba jest. Pff. Tak, tak, tak myślę oczywiście, ale żeby... Poczekaj. Dobra, chyba nie mam kasy. czterysta osiemdziesiąt nie mam. I raczej długo nie będę mieć. No, <clears throat> zmęczony jestem. O kurde. Dun, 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 dun. Dawać. Motherfucker. Kurwa mać. On nie w tą stronę, geniusz chiński.
Dobra, wycofuję. Bo grać nie umiem. Motherfucker. O Jezus Maria, no kurczę. Fuck. Już wiem, jaki tytuł dam. Bądźcie gotowi, bądźcie gotowi, bo będzie fajnie, naprawdę. Fajny tytuł będzie dzisiejszego odcinka. Naprawdę, i o, już mam pomysł, ale nie będę mówić, żeby nie było, że nie oglądacie odcinków. No. Jaki pros, kurde, bo nie będziecie oglądać odcinków. Albo będę pros, dawaj, dawaj. Nie, nie, nie nadaje się na teama. Znaczy miałem mniej H P od niego. Znaczy, no ja mniej miałem. O fuck. <laughs> No kurczę, cztery H P! No cztery, dobrze, fajnie, no. Fajnie, no, świetnie. Dobra, Rosa, bo jeszcze dzisiaj nie było chyba. Jezus Maria, no już mnie denerwuje to wszystko. Mm, takiego śmiebidowca byłoby fajnie na przykład. Dobra, Rosy biorę, już mnie denerwuje to. Już trzy skrzyneczki. Już prawie cztery. Szczerze nie chce mi się zbierać, chyba zrobię opening na tej lekcji. Na... Tak, na tej lekcji opening zrobię jeszcze, słuchajcie. No, jestem bardzo wysłowiony. No. Dobra. Już dziewięciu jest, dobrze. Ale jeszcze bym stracił, jakbym przegrał. Dobra, tam ktoś jest, a tu tam są te trzy skrzyneczki. Ale cisza. Poczekajcie. A to jest Jessie? To lecimy. A bo, bo tak. O fuck, aha. Poczekamy. Mam trochę mniej tego per cubów. No i to mordą jak mnie. No jak tak można? No kto to powie? Kto to wie?
Czekaj. Ale teraz była cisza. Przepraszam. <laughs> Się skupiłem na rozgrywce. No i oczywiście The Real Noob oczywiście mnie zabił, nie? Bo tak. Dobra, wiecie co, już, już chyba zakończymy ten odcinek, bo no po prostu farta nie mam, nie mam farta. No i tyle powiem. I to chyba będzie na wszystko w tym odcinku. Zostaw łapkę w górę, nie będę się reklamować, nie zostać, ale subskrypcję może zostawić oczywiście. No i cześć.